Tak rodzi się poziomnica. Pierwszy etap produkcji. Profil aluminiowy i płyta traserska. Idealna kompozycja. Tak powstaje poziomnica o doskonale płaskiej powierzchni. Tak jak u Rolls-Royce'a, ten pierwszy, najważniejszy etap produkcji kontrolowany jest przez człowieka. Kolejne etapy produkcji są zautomatyzowane. Należą do nich obróbka skrawaniem, malowanie. W pełni zautomatyzowany proces malowania farbami proszkowymi spełnia wszelkie wymogi dotyczące ochrony środowiska. Wygrzewanie powłok poziomic pokrytych lakierem proszkowym dokonuje się w ultranowoczesnym, promiennikowym piecu zasilanym gazem. Źródłem ciepła jest energia elektromagnetyczna powstająca podczas katalitycznego procesu spalania gazu. Tylko my wzmacniamy wstrząsoodporność wskaźników poprzez zagniatanie profilu na obudowie wskaźnika pionu naszych łat. Ampułka. Jedno z dwóch serc poziomnicy. Dwudziestokrotne jej powiększenie zapewnia najwyższą precyzję ustawienia wskaźnika. To odpowiedzialne zadanie wykonują najbardziej doświadczeni pracownicy. Profile budowlane to następna gałąź naszej produkcji. Produkujemy najwyższej jakości profile z aluminium i z blachy stalowej ocynkowanej. Narożniki aluminiowe, listwy cokołowe, listwy podtynkowe, narożniki siateczkowe. Ramiona listew i narożników są perforowane lub siatkowane poprzez nacinanie i rozciąganie. Listwy podtynkowe przeznaczone są do precyzyjnego nakładania na ścianach tynku o określonej grubości. Narożniki podtynkowe służą do zabezpieczenia zewnętrznych naroży ścian przed uszkodzeniami mechanicznymi i spękaniem spoin na narożach oraz do uzyskania wymaganej prostoliniowości dla ścian. Całość produkcji odbywa się na w pełni zautomatyzowanych ciągach produkcyjnych wykonanych na specjalne zamówienie firmy PRO. Trwałość połączenia siatki z włókna szklanego z narożnikiem aluminiowym na automatycznej klejarce uzyskuje się poprzez naniesienie strużki kleju na aluminiowy profil i dociśnięcie doń siatki przy użyciu zestawu rolek.
Ostatni etap procesu produkcyjnego – pakowanie. W drodze do klienta łaty murarskie zabezpiecza folia stretch, poziomnice chroni folia termokurczliwa. Firma PRO posiada system zarządzania jakością I S O dziewięć tysięcy dwa, uznawany w krajach należących do sieci I Q N E T. Jesteśmy laureatem czwartej edycji Śląskiej Nagrody Jakości. Nasze poziomnice zostały w tym roku nagrodzone medalem europejskim. Uzyskując certyfikaty na znak przydatności pomiarowej M i znak jakości Q, wyroby firmy PRO stały się profesjonalnymi narzędziami pomiarowymi. Zalety naszych produktów to funkcjonalność, niezawodność, trwałość, jakość wykonania, najlepszy na rynku stosunek jakości do ceny. Poziomnice i łaty PRO to ulubione narzędzia profesjonalistów. Sprawdzają się w każdym miejscu i o każdej porze roku.